Więc mamy mało czasu, będę na krótko wstęp. Jaki jest mój cel? To jest generalny problem. Właściwie co z Jungiem robić, jak mamy robić w świecie materializmu jeszcze XX-wiecznego, jak mamy to podchodzić do alchemii, jak to w ogóle stosować. Więc ja chciałbym Państwu troszeczkę, po pierwsze musimy powiedzieć, dlaczego Jung użył alchemię i to będzie już kontynuacja tego, co Waldek powiedział, bo to będziecie, my troszeczkę zacznę, będę mówił tutaj wam o tym, jak ona się rodziła, prawda, po co on to w ogóle użył i jakie są zręby tej koncepcji. Bo to jest naprawdę ważne, centralne. Junga należy, czy też można wyprowadzać zawsze od podstawowych założeń. Tu Waldek wam bardzo, jest naprawdę świetnie, że Waldek to powiedział, ponieważ Waldek nakreślił podstawę, czyli kategorie podstawowe. I w związku z tym ja tego nie muszę robić, ja tylko po prostu będę kontynuował, dobrze? I teraz jeszcze do tego, co pan profesor Morin powiedział, można powiedzieć, tu jest matematyka jest życiem idei. Można powiedzieć, że tutaj w tym wypadku można by sparafrazować, powiadając, że w ujęciu Junga alchemia, w sensie tym jungowsko rozumianym, jest życiem idei właśnie. I pytanie jest, tak naprawdę chodzi nam o to, że alchemia jest stosowana przez Junga, używana jest po to, żeby pokazać, jak koresponduje pewna rzeczywistość symboliczna, to w tym momencie nazywana alchemia, możemy ją nazwać cukierkową teorią na przykład. To nie ma znaczenia, jakie tu słowo użyjemy w pewnej perspektywie, ponieważ w naszym społeczeństwie alchemia jest troszeczkę obarczona takim rzeczywiście, jest tak zetykietowane, że właściwie nie sposób o niej zacząć normalnie merytorycznie rozmawiać. Więc ona jest życiem idei. I my będziemy o tych ideach mówić i o tym, jak one korespondują z psychiką, po co one zostały przez Junga wprowadzone, jak zostały używane. No ale żeby to zrobić, to musimy pewną drogę przejść. Przepraszam, że niektórzy z Was będą mieli wrażenie, jakbym już mówił o rzeczach podstawowych, ale jeżeli będziecie czuć się znudzeni, ja będę patrzył na twarz, jak będziecie naprawdę już zasypiać, to będę przeskakiwał, dobrze, bo jest trochę więcej slajdów. Ale będziecie mogli czytać, więc będzie, myślę, mam nadzieję, trochę lepiej. No właśnie, tutaj idea transformacji.
A krótko dojście do Junga do alchemii. Ważne jest, po co on to robił. Pamiętacie, co Waldek powiedział, że jest czynnik świadomy i nieświadomy ideologii. I tutaj właśnie Jung był w takim momencie drogi, że tak, obserwował różne przesłanki tego, co się działo z jego pacjentami, obserwował różne ślady kulturowe, historyczne i mu czegoś brakowało. Od 13 roku zajmował się badaniem procesu zbiorowej nieświadomości. Mówi, doszedłem do wniosków, które wydawały mi się pod wieloma względami wątpliwe. To jest ważna rzecz. Wątpliwe, czyli brak uświadomienia tego, co się, prawda, tego, co się zjawiało w jego świadomości. Nie tylko, że wykraczały daleko poza wszystko to, co było znane akademickiej psychologii. No, ja miałem ten problem, doktorat robiłem na filozofii, a nie na psychologii, ponieważ <laughs> nikt by mi takiego doktoratu nie przyjął na psychologii, prawda? Chociaż może coś się zmieniło, no nieważne. Ale nie mieściły się też w granicach psychologii klinicznej odnoszącej się do konkretnych osób. Te moje odkrycia mają związek z szeroko pojętą fenomenologią, czyli można powiedzieć, że tym, co się zjawia w naoczności, prawda? No to odniesienie do Platona i później do tego, jak się rozwinął nurt fenomenologiczny filozofii. Znowu nie zdawały egzaminu dotychczas stosowane kategorie. Znowu odnośnik do tego, co Waldek powiedział. Więc szuka Jung wglądu. Wyniki 15 lat mojej pracy wydawały się nieprzekonywające, ponieważ nie znajdowałem dla nich punktu odniesienia. Nie była mi znana żadna dziedzina ludzkiego doświadczenia, w której moje odkrycia mogłyby znaleźć choćby częściowe potwierdzenie. Jedyne analogie, które zresztą z czasem straciły dla mnie na znaczeniu, znajdowałem w różnych fragmentach prac herezjologów. Nie ułatwiało mi to w niczym zadania, a wręcz utrudniało, ponieważ systemy gnostyckie jedynie w niewielkiej części dotyczą bezpośrednich doświadczeń psychicznych. I teraz znowu ważna kategoria, tu odwołuję się do klinicystów na przykład, bezpośrednie doświadczenia psychiczne. Waldek powiedział o śnie dziewczynki, to też jest bezpośrednie doświadczenie psychiczne. I tu właśnie o to chodzi, że nasze narzędzie, które Jung ukuł, ma nam służyć do tego, żebyśmy dawali, jakby żebyśmy byli w stanie lepiej, trafniej interpretować i rozumieć bezpośrednie doświadczenia psychiczne. I teraz zobaczcie, to jest bardzo ciekawa rzecz. W końcu Jung otrzymał od Richarda Wilhelma stary chiński traktat. I znowu pamiętacie, co powiedział Waldek o tym, że są archetypowa struktura ideologii. Ona, jedną z właściwości to, że właśnie jest transkulturowa. Pamiętacie, że powiedziałem, że Jung się brakowało mu pewnych wskazówek w społecznej świadomości, prawda? W kulturze naszej. Brakowało mu danych, żeby wytworzyć nową koncepcję. I teraz brakowało mu tych danych i te dane, co ciekawe i myślę jest bardzo symptomatyczne, właśnie znalazł na wschodzie, a nie u nas. Ale to właśnie jest, co stanowi, tym bardziej jest to potwierdzenie tego, co na przykład Waldek przed chwilką powiedział, prawda? Co można powiedzieć, jest kontynuacją jego wywodu.
Tak Jung mówi, to właśnie Sekret Złotego Kwiatu, taki traktat. Jung mówi o tym. Tekst przysłany przez Wilhelma pomógł mi w znalezieniu wyjścia z tej trudnej sytuacji. Zawierał on właśnie to, czego na próżno poszukiwałem w źródłach gnostyckich. I chciałbym podkreślić, że to właśnie Sekret Złotego Kwiatu spowodował znalezienie przeze mnie właściwej drogi do alchemii. Średniowieczna alchemia okazała się właśnie tym długo poszukiwanym ogniwem pomiędzy gnozą a procesem zbiorowej nieświadomości, który możemy zaobserwować u współczesnych. Rdzeniem narracji powyższego traktatu, to już ja dodaję, był proces uzyskiwania złotego kwiatu. I to znowu, proszę Państwa, odwołuję się teraz znowu na przykład do praktyki klinicznej. Tutaj mowa jest o archetypie jaźni, który jest jednym z kluczowych elementów koncepcji jungowskich. I tutaj myślę, że warto wspomnieć o tym, jak jest do tego, co Waldek powiedział, jeszcze kilka słów odnośnie tego, co wyróżnia jungowską koncepcję. To znaczy to, że tutaj, jak widzicie, sekret złotego kwiatu, to ciało diamentowe, którym tutaj między innymi proces uzyskiwania ciała diamentowego może przybrać różne formy, różne w sposób różny być upojęciowionym. Ponieważ, jak wiecie, mów to, co Waldek powiedział o archetypie, on może przybrać różne formy jego symbolizowania. Jak widzicie Państwo, w Złotym Kwiecie o Złotym Kwiecie się powiada, że wyraża wielką jednię, można powiedzieć Tao, prawda? Ale określa się go także jako światło niebios, niebiańskie serce, taras życia, szkarłatny dwór w nefrytytowym mieście, miejsce dawnych niebios, smoczy zamek na dnie morza, pierwotne przejście czy obszar największej radości lub krainę bez granic. Jest to miejsce początku, gdzie wszystko jest jednością, ale zarazem jawi się nam jako najwyższy cel drogi leżący na dnie morza w mrokach nieświadomego. Można powiedzieć, że tak naprawdę zwróćcie uwagę, jakie są odniesienia, korelacje do tego, co Waldek wcześniej powiedział. W zależni tego kwiatu świadomość oraz życie wciąż jeszcze są jednością. Wszystkie te określenia w dalszej perspektywie Jung traktuje jako pośrednie, symboliczne przejawy aktywności archetypu jaźni. I to jest znowu bardzo ważna rzecz, ponieważ to, co ja chciałbym tutaj wam powiedzieć dzisiaj, to jakby chciałbym wam pokazać, jakby drogę stosowania alchemii, recepcji alchemii przez Junga do waszej praktyki codziennej, do tego, jak używać te narzędzia, jak one się odnoszą. Pamiętajcie o tym, że to jest bezpośrednia relacja między poziomem idei, teorii, prawda, A poziomem doświadczenia i pewnych ruchów w ramach psychiki, które poprzez to narzędzie, na którym Jung siedział wiele, wiele lat, teraz możemy poprzez odkrycie poziomu archetypowego możemy obserwować te ruchy i je interpretować.